Studio Dziennik, program portalu informacyjnego Dziennik Wałbrzych. Dzień dobry, ja nazywam się Bartek Paulus, a dziś naszym gościem jest mieszkaniec Jedliny-Zdroju, alpinista Dariusz Tęcza. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
My zapraszamy do studia mieszkańców naszego regionu, którzy mają wielkie pasje. Pana pasją są góry. Kiedy to się zaczęło? Kiedy zaczęło się wspinanie? Kiedy zakochał się pan w górach? I jakie to były początki?
Nasz region sprzyja aktywnościom górskim, więc od młodych lat i sam, i w grupie chodziliśmy na rajdy zorganizowane, włóczyliśmy się po górach. Potem zaczęły się wyjazdy w Tatry, w których przechodziłem wszystkie szlaki znakowane. No ale wiadomo, apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc zawsze marzyłem o wyjeździe w wyższe góry, marzyły mi się Alpy, aczkolwiek kiedyś to było bardziej trudne, dostępne, więc w końcu przyszedł taki czas, że udało mi się wyjechać w Alpy i gdy raz tam skosztowałem tego, z czym to się je, jak to wygląda, to jakieś 15 lat temu to było i od 15 lat praktycznie co roku jestem przynajmniej w Alpach.
To już tak zostało. Szykuje się pan do wyprawy w Himalaje. O tej wyprawie za chwilę porozmawiamy. Ja chciałbym jednak jeszcze zapytać właśnie, co powoduje, że te góry przyciągają? Mówi pan o tym, że mieszkamy w górach i dla nas to jest naturalne. No nie dla wszystkich. Mieszkamy w góry, nie każdy wyjeżdża w Alpy, nie każdy chce jechać w Himalaje. Co powoduje, że pan chce wracać w góry?
Zawsze lubiłem aktywność fizyczną, lubiłem się sprawdzać, lubię adrenalinę, wyzwania, lubię przekraczać granice swojego ciała. Zresztą góry nie tylko są moją pasją, bo jakoś pośrednio są też ultrabiegi, ultramaratony górskie, które pozwalają mi budować właściwą formę. Więc łamania, tak, przekraczania swoich możliwości, może w ten sposób.
Czyli taka chęć łamania barier, granic. Mówi pan o tym, że Alpy, w tych Alpach ile kilku tysięczników zaliczonych, jakie to mniej góry, jak to wyglądało, ta przygoda?
Mhm. Czyli no tak z liczb to można rzucić około 24 tysięczników. Niektóre są bardzo proste, dostępne dla większości ludzi, którzy naprawdę by tego chcieli, ale są takie, które stanowią większe wyzwanie, bo na przykład Mont Blanc, na którym byłem po raz pierwszy w Alpach, jest górą najwyższą i to jest magia cyfry, że jest najwyższa, ale nie jest najtrudniejszą, ale już Matterhorn, Dufourspitze, Dom, Weisshorn, no to są góry, które już wymagają pewnego doświadczenia, asekuracji, pracy ze sprzętem, z liną i tak dalej.
Jak to wyglądają takie wyjazdy? Pan te wyjazdy indywidualnie organizuje, czy są biura podróży, najprościej mówiąc? Jak to wygląda?
Nie, za każdym razem, do tej pory nie korzystałem nigdy, nie, raz korzystałem, ale to w Pamirze, W Alpy wyjeżdżamy w grupie przyjaciół, znajomych. Mam kilka grup, ale mamy taką grupkę, trzech nas jest, co w tej chwili trzymamy się razem i sami sobie to organizujemy.
I się wspinacie.
Tak, to około tygodniowe wyjazdy najczęściej są i tam robimy 2-3 szczyty fajne.
To jest tak, że wy oczywiście wcześniej, rozumiem, przechodzicie jakieś szkolenia, tak? To nie jest tak, że nagle wymyślam sobie, że okej, jadę w Alpy, pakuję plecak i jadę, prawda?
Mhm. Tak, oczywiście. Trochę szkolimy się na ściankach wspinaczkowych. Niektórzy z kolegów są po głębszym szkoleniu skałkowym, gdzieś w Jurze Krakowskiej na przykład, więc te doświadczenie i z każdym wyjazdem oczywiście tego doświadczenia nabieramy. Poruszania się w trudnym terenie jakimś lodowcowym, w rakach, asekuracja na szczelinach i tak dalej.
Jak wyglądają właśnie te Alpy? Bo my często słyszymy, że ktoś zdobył te góry Mont Blanc, te góry, które pan też wymieniał.
Mhm.
Często słyszymy, że jest wyprawa kogoś na te szczyty. Jak to wygląda tam na miejscu? Jakie to są emocje, jak się wchodzi na taki czterotysięcznik?
Przede wszystkim to jest duży wysiłek, bo jednak żeby wchodzić powyżej 4000, oczywiście można to zrobić z marszu, ale to jest dość duży dyskomfort. Jednak wysokość robi swoje, już nawet ta 4 czy 4,5 tysięczna. Więc najpierw wchodzimy na jakiś niższy szczyt, tam do 4000, schodzimy na dół i śpimy, a potem no to jest naprawdę takie wielogodzinne, monotonne wspinanie się i najczęściej dopiero pod szczytem gdzieś zaczyna się techniczna wspinaczka. Chociaż Matterhorn troszkę się różni, bo tam od razu się wchodzi w skałę i praktycznie non-stop w skale się idzie w dużej ekspozycji.
Tam jest czas na podziwianie tego, co jest dookoła. Tam jest...
No myślę, że tak.
No właśnie, jak to wygląda?
Tak.
Bo idziemy, my widzimy na filmach, często widzimy, prawda, zdobywanie szczytów i tam jest to pokazane bardzo ekstremalnie, że to jest taki marsz po prostu przed siebie do góry, bez zwracania uwagi na to, co jest dookoła.
Mhm.
Jak to wygląda?
Nie, no oczywiście, że gro wspinaczki odbywa się w nocy, bo się bardzo wcześnie wychodzi, żeby uniknąć roztapiania lodowców, że szczeliny, mosty śnieżne są jeszcze mocne. Ale jak za dnia, no to na pewno jest zawsze chwila na refleksję, na jakieś fotografie fajne, zachłyśnięcie się tym. No i dlatego się tam wraca, bo to jest tak niepowtarzalne, że na co dzień trudno coś takiego zobaczyć.
Pan na co dzień jest przedstawicielem handlowym. Pan podporządkował swoje życie pod góry, czy to jest taki sposób po prostu na urlop u pana?
Bardziej sposób na urlop, no bo jednak urlopu mam tyle, ile mam, jak w firmie, więc muszę <clears throat> sobie zagospodarować to, a poza tym jeszcze, tak jak mówiłem, jeżdżę na jakieś zawody, ultramaratony górskie w kraju, za granicę, czy żegluję po morzu, więc muszę to rozłożyć.
Czyli zamiast leżenia nad morzem, leżenie w cieniu Mont Blanc na przykład.
Tak to wygląda.
Szykuje się pan teraz właśnie na Himalaje.
Kiedy wyprawa, jaka wyprawa i jakie cele w tych Himalajach?
Wyprawę zamierzamy zacząć, znaczy na pewno, bo już wszystko zapadło, wszystkie terminy są uzgodnione, czyli 5 październik do 5 listopada. Wyprawa do Nepalu w rejon Everestu. Szczyt nazywa się Ama Dablam, który ma 6812 metrów nad poziomem morza. Nie jest to jakiś najwyższy szczyt, ale za to jest bardzo, bardzo charakterystyczny. Tak jak Matterhorn w Europie jest taką wizytówką, powiedzmy, Alp, tak Ama Dablam jest nazywany Matterhornem Himalajów. Każdy wspinacz, który idzie w kierunku czy na wyprawę na Everest czy Lhotse, przechodzi obok Ama Dablam, który robi piękne wrażenie, piękną piramidę.
Trzeba było się jakoś specjalnie dodatkowo przygotowywać, bo ten szczyt od tych w Alpach no, co najmniej o 2000 jest metrów wyższy, prawda? To już jest wyższy poziom, można powiedzieć.
Tak, tak. Znaczy technicznie też ma spore trudności, bo są fragmenty wspinaczki skalnej dość eksponowanej i sama kopuła szczytowa jest mocno eksponowana, śnieżno-lodowa. Są poręczowane tam już przez szerpów trasy, bo wymagający teren, ale przede wszystkim zadbać musimy o kondycję. Aklimatyzacja to jest jedna sprawa, bo będziemy aklimatyzować się na szczycie Island Peak u południowej ściany Lhotse 6200, ale nikt nas tam nie wniesie, nikogo w góry, nikt nikogo nie wnosi. Także.
Ile trwa wejście na taki szczyt? Bo wy też nie wchodzicie, prawda, z poziomu zero. Wy też wchodzicie z jakiegoś poziomu.
Tak.
Ile zdobywa się taki szczyt? To jest jednodniowe wejście? Jak to wygląda?
Znaczy, wyprawa trwa miesiąc i to jest optymalny czas, żeby dobrze to zrobić w 3 tygodnie. Jest szansa, ale to jest prawdopodobieństwo, że na przykład załamie się pogoda, nie ma czasu, wtedy nie ma tego buforu bezpieczeństwa. A sam trekking do bazy prawie pod Everestem, bo to jest ta sama trasa, trwa blisko 5 dni z Lukli.
Mhm.
A najpierw się przylatuje do Katmandu, potem przelot do Lukli, potem właśnie trekking prawie 5-dniowy, potem jakieś 3 dni na aklimatyzację na Island Peaku, potem się dopiero po 2 tygodniach mniej więcej wraca pod Ama Dablam i wtedy, jeśli są sprzyjające warunki, to można to zrobić w 3-4 dni wejść i zejść ze szczytu.
Czyli jesteście zmuszeni do tego, żeby robić obozy jak gdyby po drodze, tak?
Tak. No, trzeba stopniowo nabierać jednak. No, nie ma sposobu innego na aklimatyzację, jak wchodzenie w górę i schodzenie w dół.
Ile takich obozów na takim szczycie jest?
Znaczy na Ama Dablam w tej chwili są dwa, dawniej był trzeci obóz, ale od czasu jak kilka lat temu zmiotła lawina przewodników z alpinistami, tak już na takim siodle nie stawiają tego trzeciego obozu, więc są dwa obozy już na samym szczycie Ama Dablam.
Jak organizuje się taki wyjazd w Himalaje na górę, która ma blisko 7000 metrów? To można indywidualnie się jedziesz? Są biura podróży, które to organizują? Jak to?
Pewnie są osoby, które potrafiłyby to sobie zorganizować, ale muszą mieć naprawdę tak duże doświadczenie.
No są doświadczeni, prawda, też, którzy żyją z tego, alpiniści, himalaiści.
Oczywiście, oczywiście. A wiadomo, że gdybyśmy tak indywidualnie pojechali, to frycowe by się zapłaciło bo miejscowi by zdarli z nas wszystko, co można. Ja skorzystałem z usług agencji Patagonia, którą prowadzi Ryszard Pawłowski. No, legenda polskiego światowego himalaizmu, zresztą ostatni partner Jerzego Kukuczki, zresztą tutaj widocznego.
Mhm.
Gdy odpadł, to właśnie Ryszard towarzyszył jemu. On prowadzi tą agencję i robi to zarobkowo, więc oczywiście my płacimy za usługę, ale relacje są partnerskie, więc bardzo fajna atmosfera jest i on też z nami się wspina, wchodzi i nad tym pieczę trzyma.
Czyli jedziecie tam grupą ludzi, która się poznaje na miejscu i wspólnie, rozumiem, zdobywa taki szczyt.
W tej chwili się kontaktujemy przez WhatsAppa, maile. Poznamy się pewnie część na lotnisku w Krakowie, ale z różnych miejsc ludzie wylatują.
To będą sami Polacy?
Tak, tylko że jeden chyba z Niemiec, jeden ze Szwajcarii, reszta z Polski.
Mhm.
Około 10 osób ma uczestniczyć w wyprawie, z tym, że część idzie na trekking, część na Island Peak, a chyba 4 osoby tylko na Ama Dablam.
To nie są tanie rzeczy, powiem <laughs> wprost z tego, co tutaj rozmawialiśmy.
Dokładnie.
Rozmawialiśmy o tym, że no pan stara się w związku z tym, że to jest pana takie hobby, pasja, zebrać potrzebne pieniądze we własnym zakresie, no ale w ostatnim czasie jak gdyby wszystko bardzo mocno podrożało. No i stąd rozumiem trochę apel taki, gdyby ktoś chciał pomóc, wesprzeć, być może dostać specjalną pamiątkę ze szczytu, właśnie jakieś zdjęcie, to żeby się skontaktował, no bo mimo wszystko jest to spory wydatek.
Dokładnie. Oczywiście staram się sam sobie zapewniać albo zarabiać na swoje przyjemności. Tym bardziej to jest marzenie moje od wielu lat. I też chciałem tak zrobić, ale przez ostatnie pół roku, jak już środki miałem mniej więcej przygotowane, sytuacja, wojna w Ukrainie, inflacja, podwyżki cen paliw, same przeloty o 30%, dolar o 25% w górę, a tam tylko w dolarach się rozliczamy, więc koszta wzrosły no, niespotykanie wysoko, więc bardzo, bardzo
Czyli jeżeli by chciała jakaś firma pomóc, czy osoba prywatna, zapraszamy do kontaktu, niech dzwoni.
chętnie bym tak. Oczywiście w zamian no, dużo nie mogę dać, ale mógłbym oczywiście jakieś tam logo sponsora, jakiś baner sponsora na szczycie, gdziekolwiek, wszędzie mógłbym to eksponować. Po powrocie, zresztą mam już troszkę doświadczenie w tym, bo po wyprawie w Pamir na Pik Lenina Robiłem prelekcje w szkołach, non-profit, po prostu proszono mnie i dla dzieciaków takie rzeczy przedstawiałem, relacje z wyprawy, coś takiego dla pracowników firmy, czy w jakiejś innej formie, bardzo chętnie bym poopowiadał, jak to wygląda, przedstawił, pokazał sprzęt i tym podobne rzeczy. Wszystko, co od siebie mógłbym dać, to bardzo, bardzo chętnie jestem otwarty na takie coś.
To powiedzmy jeszcze mniej więcej właśnie, jakie są koszty takiej. Same bilety to już podejrzewam kilka tysięcy złotych.
Tak, no było około 4, teraz płacę, już zapłaciłem niestety 6700, sam przelot do Katmandu. Potem jeszcze jest przelot do Lukli awionetkami. Nie wiem do końca, ile to będzie w tej chwili kosztowało. Agencja bierze około 5000 dolarów, jeszcze ze sobą muszę mieć, więc no powyżej 30 tysięcy na pewno to będzie kosztowało.
Były Alpy, najpierw były polskie góry, później były Alpy, teraz Himalaje. Co później?
<laughs> Zależy, jak zdrowie będzie. Dlatego tak na szybko wrzucę, jak koszty zaczęły rosnąć bardzo wysoko i zacząłem się głęboko zastanawiać, czy wchodzić w to w tym roku, czy odpuścić. Ale z kilkoma przyjaciółmi rozmawiałem i właśnie partnerami górskimi, więc nakłaniali mu: Darek, nie odpuszczaj, bo tak, za rok, nie wiadomo, mam swoje lata, mam 60 lat w tej chwili, skończyłem w tym roku. Nie wiadomo, co w przyszłym roku będzie, czy będę w takiej formie, w jakiej jestem, jaka sytuacja geopolityczna i gospodarcza będzie. A więc chwytam za rogi byka i po prostu ruszę.
Trzymamy kciuki, życzymy powodzenia. Zachęcamy wszystkich Państwa, którzy chcą pomóc panu Darkowi do kontaktu, do tego, żeby wesprzeć wyprawę. Ja bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie, dziękuję Państwu.
Dariusz Tęcza, alpinista, mieszkaniec Jedliny-Zdroju, był gościem programu Studio Dziennik, programu portalu informacyjnego Dziennik Wałbrzych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.